Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mateusz Nowacki, firma AgroFresh. Spotykamy się tutaj troszeczkę po dłuższej przerwie w sadzie jabłoniowym, ale myślę, że doskonale Państwo wiedzą, że tych zabiegów gdzieś tam czy ochrony, czy nawożenia w tym okresie było zdecydowanie mniej, niewiele się działo. Opieraliśmy się na właśnie zabiegach preparatami kontaktowymi w celu zabezpieczania przed tak naprawdę wtórnymi wysiewami parcha jabłoni. No ale teraz z racji, że zbliżamy się wielkimi krokami do, do końca sezonu, będziemy spotykali się częściej, bardziej cyklicznie, właśnie w celu, żebyśmy świadomie i konkretnie przygotowali się właśnie do sezonu przechowalniczego. Powiemy Państwu, na jakie zabiegi zwrócić uwagę, e, czego dopilnować w tych ostatnich okresach, ostatnich dniach, można nawet powiedzieć, przed zbiorem. Więc tak jak mówiłem, gdzieś tam ostatnie nimi czasy się troszeczkę mniej działo, opieraliśmy się głównie na preparatach zawierających kaptan i, i na pewno pierwszym etapem strategii właśnie zabezpieczania owoców przed wszystkimi chorobami przechowalniczymi, tak, jest intensywne, w miarę oczywiście możliwości, tak, intensywne nawożenie preparatami zawierającymi kaptan i tutaj tę, tą ochronę powinniśmy kontynuować do samego końca, oczywiście dopóki będzie to, to możliwe. Później zaczniemy stosować już preparaty typowe na przechowalnictwo, ale myślę, że tutaj o jakichś tam różni, różnych rodzajach kombinacji w walce właśnie będziemy opowiadali później, troszeczkę zmienimy, będziemy to urozmaicać, jeśli chodzi na pewno o odmiany, o wrażliwość niektórych odmian na pewne choroby, ale też jeśli chodzi o, o warunki pogodowe, bo zobaczymy, jaka będzie ta jesień, czy też będą tak intensywne opady. Na razie tych opadów nie brakuje. O, ostatnimi czasy tak naprawdę raz w tygodniu, gdzieś tam w granicach czterdziestu, trzydziestu pięciu, w zależności od lokalizacji dwudziestu pięciu litrów wody na metr kwadratowy nam spada, dlatego też warto pamiętać o tym, że te zabiegi kontaktowe powinniśmy kontynuować. Myślę, że już się trzeba zastanawiać nad właśnie tymi nie tylko produktami, które zastosujemy w sadzie, ale gdzieś do tego pozbiorczego traktowania owoców, żeby je w należyty sposób taką kropkę nad i postawić, zabezpieczyć, żeby to jabłko w tej komorze chłodniczej mogło nam spokojnie leżeć i, i doczekać czasu, czasu sprzedaży, tak? Więc no my jako firma AgroFresh mamy oczywiście w swojej ofercie preparat Scholar, który jest nowym preparatem, plus sprawdzony już preparat Actisil Pyr, które służą właśnie do zamaczania owoców pozbiorczo bądź prysznicowania w takim urządzeniu, jakim jest właśnie Control Tech Drencher. No albo dla tych, którzy się nie zdecydowali na, na zakup specjalnego urządzenia do, do, tych, do aplikacji tych środków, możemy zaproponować preparat Xedatane, czyli zabezpieczanie owoców już przed, po, przed, pozbiorczo, przepraszam, w komorze chłodniczej, e, na zerwany towar, który już jest na swoim miejscu, jest wychłodzony, co warto wspomnieć, możemy już te preparaty aplikować, żeby ograniczyć właśnie choroby przechowalnicze, wszelakie tak naprawdę odpowiadające za gnicie owoców, tak to na krótko powiedzmy. Na co teraz jeszcze zwrócić uwagę? Wróćmy tutaj do, do sadu, bo tutaj teraz mamy jeszcze troszeczkę więcej rzeczy do, do podziałania. Większość sadowników, z tego co wiem, jest już po kolejnym zabiegu, jeśli mówimy o owocówkę, owocówce. Gdzieś tam te intensywne loty się nasiliły, choć ten sezon już pokazał to, co kilka wcześniejszych, że te piki lotów owocówki są bardzo rozbite i, i różne od, w zależności od lokalizacji, tak? Ale myślę, że na razie po tych zabiegach mamy, mamy chwilę spokoju, musimy dalej obserwować pułapki feromonowe. Na pewno jeśli chodzi o nawożenie, gdzieś tam wkraczamy w ten etap budowania już jakości mówiącej przede wszystkim o, o twardości i jędrności. No tutaj wiemy, że preparaty wapniowe przede wszystkim już tutaj już nie, nie musimy oszczędzać w takim kontekście nie finansowym, ale ilościowym, tak? Tego wapnia powinniśmy już dawać naprawdę dużo, żeby pamiętać, żeby chociaż w granicach dwudziestu, najlepiej dwudziestu pięciu kilogramów wapnia wprowadzić do danego sadu. I dlatego tutaj wzmożone te, te zabiegi, najczęściej oparte w tym momencie myślę, że na jakimś tam chlorku wapnia w połączeniu e, z preparatami aminak-, aminokwasowymi. E, niektórzy dodają jeszcze preparatów zawierających na przykład mangan, cynk, żeby tą, tą fizjologię roślin trochę e, i liści jeszcze poprawić, e, wzmocnić pobieranie tych składników pokarmowych, bo im lepiej odżywiony liść, tym lepsze pobieranie i lepsza fotosynteza, lepsze życie rośliny, tak? No i kolejnym, eta-, kolejnym gdzieś tam zabiegiem, który możemy wykonać, jest już na pewno gdzieś tam w tej połowie sierpnia możemy zacząć wprowadzać jakiś potas, właśnie w celu jeszcze troszeczkę zwiększenia masy wielkości owoców, jeśli mówimy o odmianach drobnoowocowych, ale też już pod kątem budowania tej strategii jakościowej opartej na odpowiednim wybarwieniu tych owoców. Więc tak jak jeśli mówimy o, o gali i tak dalej, w celu budowania wielkości, a w przypadku innych odmian e, odpowiedniego e, koloru możemy tutaj, pamiętajmy, że między zabiegami wapniowymi a, a potasowymi powinniśmy co najmniej kilka dni przerwy zastosować, ponieważ są to pierwiastki antagonistyczne, blokujące pobieranie siebie nawzajem, więc te kilka dni odstępu musimy zachować. Myślę, że, że na ten moment to będzie wszystko, tak? Czyli kontynuujemy zabiegi oparte na kaptanie, nawozimy mocno, intensywnie wapniem, możemy wprowadzić nawozy potasowe w celu zbudowania jeszcze troszeczkę wielkości i, i wybarwienia, ale nie przesadzajmy jeszcze z tymi nawozami potasowymi, żeby nie zachwiać stosunku właśnie potasu do wapnia w owocach, bo takie owoce przenawożone potasem będą nam się gorzej przechowywały, będą traciły szybciej na jędrności, będą szybciej dojrzewały i co za tym idzie, będą się gorzej przechowywały przez kolejne miesiące. Korzystając jeszcze z okazji, chciałem powiedzieć Państwu, że w tym roku też dostaliśmy tymczasowe na razie zezwolenie na stosowanie preparatu Harvista w sadach jabłoniowych. Tak jak rozmawialiśmy, będziemy chcieli Państwu w tym sezonie mocniej pokazywać właśnie, jak wychodzi, jak wykonuje, wykonywany zostaje zabieg, bo jest to specyficzna, bardzo skrupulatna i dokładna, dokładny zabieg, który musimy wykonać w sadzie i jakie on niesie efekty i tak dalej. Będziemy chcieli tu Państwu na tych komunikatach też, też przedstawiać. Największą, największą zaletą, którą, którą niesie stosowanie preparatu Harvista, jest na pewno wydłużenie okna zbioru z, zacho- z zachowaniem, co, na co warto zwrócić uwagę, właśnie z zachowaniem tej jakości, trwałości owoców w późniejszym okresie przechowywania, co jest drugim dużym plusem stosowania, wykonywania tego zabiegu w sadzie. Dziękuję Państwu bardzo. Słyszymy się w najbliższym czasie.